Cysorz to ma klawe życie oraz wyżywienie klawe. Przede wszystkim już o świcie dają mu do łóżka kawę, a do kawy jajecznicę, a gdy już podeźrę zdrowo, to przynoszą mu w lektyce bardzo fajną cesarzową. Słychać bębny i fanfary prezentują broń ułani. Posuń no się trochę, stary, mówi najjaśniejsza pani. Potem ruch się robi w izbach. Cesarz z łóżka wstaje letko. Siada sobie w złoty zycbat. Złotą goli się żyletką i świeżutki ogolony, rzeźko czując się i zdrowo, wkłada ciepłe kalesony i koszulkę flanelową. A tu przyjemności same oraz niespodzianek wiele. Przynoszą mu panoramę, W T K i karuzelę, Filipinkę i sportowca i skrapiają perfumami. I może grać w salonowca z marszałkiem i ministrami.
Salonowiec sportom miły, lecz cesarska pupa tabu. On ich może z całej siły, a oni go muszą słabo. Po obiedzie złota cytra gra prześliczną melodyjkę. Cysorz bierze z szafy litra i odbija berłem szyjkę. Sam popije starej niańce, da pociągnąć dla ochoty. A kiedy już jest na bańce, to wymyśla różne psoty. Potem ciotkę otruć każe, albo cichcem zakłuć stryjca. Dobrze, dobrze być cysorzem, choć to świnia i krwiopijca.